Hej, witajcie na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną oto Bartek.
Dzień dobry.
I dzisiaj będziemy robić taką zabawę w ogóle, bo mamy dzisiaj dinozaury. Jeszcze jeden super, którego na końcu będzie.
No weź powiedz normalnie.
Jeszcze jeden na końcu będzie, ale na razie o nim nic wam nie powiemy, bo on jest super. I
Zobaczcie, tam se leżą dinozaury.
na razie wam tutaj pokażemy. Tutaj jest dźwig z mojego zestawu i tutaj są w ogóle pracownicy.
Tam jest 10 dinozaurów jest moich, a 2 są Mikołaja. Dokładnie pokażę ten, tamten i taki klockowy, tam taki tyranozaur.
Ten i taki klockowy T-Rex. Tutaj stoją dwa ochroniarze, strażniczka i strażnik.
Ochroniarze. Tak.
Tutaj jest jeszcze Bartka strażnik. W ogóle to jest mój, to jest mój, jeszcze ten tu jest mój. Tutaj mamy skałkę, w której nic nie ma. Tutaj w ogóle, o, widz się jeden tu znalazł.
Co? Pokaż.
Tutaj był jeden widz, kaj.
A, bo tam są w ogóle widzowie. Tam oni obserwują te walki.
No.
Jeden rząd, drugi rząd, a na samej górze jest syrena, jakby dinozaury uciekły.
Tutaj w ogóle,
Jest arena.
tutaj mamy takie coś, że tu nie powiem wam, ale to się zniszczy przez Owena, ale nie powiem wam jak.
Tam.
Ale poczekaj.
Tam się zniszczy. Bo Owen wtargnie i zniszczy to przedstawienie całe.
No bo tutaj w ogóle jest zła publiczność.
Tak, i oni będą kupować te dinozaury.
Tak będzie walka. I w ogóle zostawcie dzisiaj 100 łapek w górę, jak się nie da, to 75. Zostawcie subskrypcję, napiszcie
W komentarzach, jaki dinozaur wam się najlepiej prezentował.
najbardziej podoba.
No, prezentował.
I w ogóle
To jest nasz trzeci...
który zestaw byście mieli chcieć? Który byście chcieli mieć?
A, chcieć. To jest...
Z Bartkiem to jest trzeci odcinek, a tak naprawdę to jest...
To Miki jeden sam se nagrywał.
Ale nie wiem, co on powstanie, no bo tam był bardzo... Się łamałem po prostu, ale teraz przechodzimy do wszystkiego.
Uwaga, uwaga! Wszyscy obywatele tutejszej areny. Za chwilę nadejdą tutaj dinozaury i będziecie mogli zobaczyć, jak one walczą. Pierwsza para Raptor i Dilofozaur.
Kontra Dilofozaur.
Oj.
Dilofozaur się przewrócił. Teraz zaraz będzie płakał.
Dobra.
No nie, no Miki, postaw je jakoś. Dobra, stoi.
Uwaga! Start!
Niech się rękami zasłaniasz. Tu, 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 tu.
Stop!
O, szkoda.
Uwaga! Dilofozaur kontra Raptor. Raptor wygrał. Oczywiście wiemy, jak się ten raptor nazywa, ale nie chcemy mówić.
Blue. Spaliłem.
Dobra. To ten tam będzie na końcu. Wygrany. Teraz kolejny raptor kontra T-Rex. Oczywiście młody.
Ale fajny zestaw Lego Minecraft.
Bartek!
<laughs> Dobra, teraz jest Raptor, poczekaj, jaki Delta versus z gazetki Jurassic Park 61 klocków.
Jurassic. 5.
65 klocków Tyranozaur. Taki mini, mini tyranozaur. Może przybliżę trochę kamerę, żeby lepiej opisz.
Dobra. Dobra, wszystko widać?
No widać.
3, 2, 1.
Uwaga, pojedynek!
Skończony.
Tyranozaur versus...
Raptor Delta Tyranozaur wygrał. Pierwsze miejsce, Yuki!
Dobra. Tam delta.
Pamiętaj, że dziel te dinozaury wygrana albo nie wygrana.
No ja tak to robię. Tutaj jest.
Tak, gdzie wygrana, a gdzie przegrana.
Z tyłu są przegrane. Dobra. Teraz będzie kolejny Tyranozaur versus Pteranodon.
A to jest pterodaktyl.
Piszę na zestawach Pteranodon.
Poczekaj jeszcze, Miki, nie? Muszę dobrze kamerę ustawić. Już widać ich razem.
3, 2, 1.
Go! 0.
Tego nie było jakby co.
Głowa odpadła. Paluszki! Paluszki! Paluszki!
I uwaga, pojedynek T-Rex versus Pterodaktyl. Wygrał Pterodaktyl. Bo nie może zawsze wygrywać T-Rex.
No.
Teraz wielkie starcie.
Uwaga!
Triceratops versus...
Czemuś ty to mówił?
Uwaga, 3.
Miki, kamera przed chwilą zgasła.
Dobra.
Nagrywa się od nowa. Będzie trzeba skleić.
A, dobra. A kiedy oni widzieli tamtą walkę?
Już. Tak widzieli, to po walce dopiero.
Dobra, a więc tutaj Indominus Rex versus Triceratops. A więc 3, 2, 1.
Gdzie ma swoje picie? Tam w pokoju.
Wielka hybryda Indominus Rex kontra opancerzony Triceratops.
Triceratops sobie chyba nie radzi.
O, aż arenę nam psują. Szybko naprawimy.
A arena była naprawdę... Długo ją budowaliśmy.
Tak.
Nie, Miki?
Ale tak prawdziwie.
No, to długo.
I uwaga, Triceratops kontra Indominus Rex wygrał Indominus Rex.
Indominus Rex. Ta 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 ta.
I teraz co?
Teraz możesz pokazać, bo przerwało.
I uwaga, ostatnia para. Mój Dilofozaur ciemny, zielony versus
Raptor Echo z Jurassic World druga część, tak samo jak Indominus Rex, Raptor Blue, Delta i te dwa, co Miki i mój jest.
Echo? Jurassic.
Jak to się nazywało?
T-Rex i T-Rex?
No, tyranozaury i ten, co plują kwasem, nie wiem jak one się...
Dilofozaury. Dobra.
Dinofozaury i pterodaktyle.
Uwaga! 3, 2, 1.
Go!
O. I uwaga, pojedynek, który szybko się zakończył. Dilofozaur kontra Raptor Echo wygrał.